Konkurs malarski jest dla mnie okazją do pokazania swoich prac w trochę innym kontekście. Czego po nim oczekuję? Oczekuję bardzo dobrej wystawy z wieloma świetnymi artystkami i artystami. Mam nadzieję, że wkrótce się otworzy i że wszyscy, którzy tego potrzebują, będą mieli okazję pojawić się na montażu, dokończyć swoje prace już na miejscu. Tego teraz potrzebujemy. Czy dokonania na polu malarstwa znane z historii sztuki mają dla mnie jakiekolwiek znaczenie? Mają. Artysta w czasach zarazy. Nie robię nic szczególnego. Zajmuję się małym dzieckiem, bardzo małym. To, co może wokół, to, co może wpływa na moją twórczość, to um, jakieś drobne pomysł, pomysły, y, sytuacje, które skłaniają mnie do refleksji nad swoimi pomysłami, ale to wszystko jest bardzo y, na razie krótkie i dopiero myślę, że za jakiś czas będę mogła bardziej nad tym popracować. Idol, któremu bym oddała swój obraz za darmo. Myślę, że mogłaby to być osoba, która również zajmuje się sztuką, ale niekoniecznie sztukami wizualnymi. Być może jakiś pisarz bądź pisarka. Czy jestem zadowolona ze swoich studiów artystycznych? Tu nie będę na pewno jakoś <laughs> narzekać, nie będę też oceniać pod kątem merytorycznym tych studiów. Raczej staram się patrzeć na ten czas jako na coś dobrego, wartościowego. Poznałam wiele fajnych osób, wielu artystów i artystek, e, którzy na pewno mocno wpłynęli na to, jak ukształtowała się moja droga artystyczna. E, no i to było takie miejsce, gdzie w zasadzie można było wiele rzeczy, wielu rzeczy się nauczyć, niekoniecznie od e, kadry pedagogicznej, ale właśnie od innych osób.